Porozmawiajmy o nie wiem. O strefie, która bywa bardzo przerażająca i strefie, która rozpoczyna niemal każdy proces coachingowy, bo klientka przychodzi do mnie i mówi: nie wiem, jak mam przejść z etatu na biznes. Nie wiem, czy mam zostać w tej pracy i nie wiem, czy to są w ogóle dobre decyzje. I ja myślę, że trzeba trochę odczarować to nie wiem, że warto w nim pobyć, że warto sobie dać prawo do tego, że czegoś nie wiem. Ten świat mocno przyspieszył, oczywiście podaje nam się na mediach społecznościowych gotowe efekty ludzi, którzy wydaje się, że oni tak szybko to zrobili, ale nie wiemy, jak szybko oni dokonali zmian, by być w tym momencie, w tym danym punkcie. I to, co jest ważne, zaakceptować to nie wiem. To też jest moment na to, żeby zadać sobie kilka pytań, które mogą być jakością, która przełoży się na nasze życie. I też warto po prostu dać sobie chwilę na zastanowienie, na to, żeby pobyć w tym swoim nie wiem, bo nie ma nic gorszego niż wywieranie na siebie presji. A to, co ewentualnie musisz wiedzieć, to tylko pierwszy krok. Nic więcej, bo kolejne pojawią się same. I nie ma nic gorszego też, jeżeli w takim momencie, trochę w takiej pustce wywieramy na siebie presję. Te decyzje nie są podejmowane z serca czy z gdzieś wewnętrznej intuicji, a podejmowane jest z presji i z egotycznego umysłu, który za wszelką cenę chce wiedzieć. Daj sobie prawo do nie wiem, nie obwiniaj się za to i zobaczysz, że po dosłownie kilku dniach będzie ci po pierwsze lżej, a po drugie będzie ci dużo, dużo łatwiej podjąć właściwą decyzję. Zapraszam na następne wideo.